Witajcie widzowie w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale, czyli Don't Starve Hamlet. Jakby ktoś nie wiedział, Hamlet to dodatek do gry Don't Starve, w której musimy, no, jak sama nazwa wskazuje, nie zagłodować z głodu, więc włączamy play, włączamy nowy, tutaj sobie usunę ten i bierzemy Hamlet i pytanie, którą postać chcemy wziąć? No. Warly ma szybszy start w Hamlet, w Hamlet <laughs> przez swoją przenośną kuchenkę. No. Chociaż ja mam dość trudny, ja mam dość, a każdy wie, że przeżycie gorączki tropikalnej jest dość trudne bez pokrzywy, a ja jej zwykle nie mam za dużo, jeśli gram innymi postaciami oprócz Wickerbottom, więc go odpad-, odpada on. W X ma praktycznie darmowego Walking Cane'a na początku drogi. <laughs> Nie drogi. Na początku, na początku gry w Hamlet. Kurde. W X ma na początku praktycznie darmowego Walking Cane'a i czapę górniczą, ale ma potem strasznie trudno przez porę, jak to się nazywało? Przez porę deszczową. No, więc go, więc go też wywalamy. No i Wickerbottom. Ja jestem przyzwyczajony akurat do niespania, a przez to, że można nią skipnąć pierwszą maszynę nauki, mimo że ona bardzo łatwo farmić pokrzywy i swojej książki, no to bierzemy ją i starcik.
No i proszę, już jesteśmy w Hamlet. Tutaj oczywiście wielka ryba tam się rozbiła. Tutaj mamy naszego Maxwellona. Proszę, Maxwellon. Więc pierwsze co, to bierzemy naszą maczetę i idziemy w drogę. Na biomie żelaznym trzeba uważać na komary i elektryczne sowy, ponieważ komary są strasznie upierdliwe, bo nie, nie dość, że jak złapią ją gracza, to nie dość, że zabierają sanity, to jeszcze zabierają no, jeden punkt H P na, w sumie nie wiem ile sekund, trzeba byłoby to policzyć. No i już na początku znalazłem przejście na przejście do kamienia tłumaczącego mowę mantów. I no, bardzo fajnie. To bardzo fajnie. Dobra, trzeba znaleźć dużo trawy. Mi jest to strasznie upierdliwe, ale też strasznie fajne, że Hamlet dało, dał, dał inny rodzaj trawy, czyli taki wysoki rodzaj trawy, który można akurat wykopywać maczetą, maczetą, co jest upierdliwe, ale dla mnie bardzo ciekawe i jest to świetnie i świetnie się dopełnia do klimatu Hamlet. To jest takie szybkie omówienie. Chciałbym rozpocząć na swoim kanale serię Q and A, ale potrzebuję do tego pytań, więc każdy, kto zobaczy ten film, proszę wpisujcie pod tym filmem jakiekolwiek komentarze, a ja je użyję w swoim filmie. Dobrze. Więc tutaj dam timelapsa zbierania trawy.
No i proszę, trawa zebrana. Mamy trzydzieści trzy trawy. Pamiętajcie, jeśli zobaczycie takie skupisko trawy, pamiętajcie, że nie podchodzić do środka, ponieważ tam są takie jakby robaki, które potrafią skakać i są strasznie upierdliwe, ale nie są takie silne jak pająki wojowniki, więc spokojnie. Jeśli macie problemy z życiem, to zbierajcie aloes, ponieważ on daje osiem punktów życia, a na, biom, a na sawannie hamletowej jest go całkiem sporo, więc no bardzo fajnie. Jeśli mamy już biom herbaciany, ja go tak <laughs> nazywam. On taki, nie wiem, ten. Może go jakoś inaczej nazywaj. Może powinien się jakoś inaczej nazywać. Może biom Brytyjczykowy? Bry Brytyjczykowy, kurde. <laughs> Żebym palnął. I w, Ham w Hamlet, w odróżnieniu do Shipwrecked, w nocy te jeziorka nie zalewają one lądu, więc można się przy nich osiedlać. I nie trzeba robić jakichś kosmicznych odległości. Pamiętajcie, żeby też, jak jesteście początkującymi, unikać tych lian. O, o, artefakt. Pamiętajcie, żeby unikać tych lian i rości, rosiczek, no tych roślin, których Wormwood używa w Forge. Ponieważ one, w odróżnieniu do Forge, do Forge, Forge, do eventu Twos Don't Starve Together, atakują one gracza. Co jest? Czemu to się spaliło?
Panie kierowniku, co się stało? Co to się stało?
Aha. Nie mówi.
No i w sumie dobrze.
Jakby mówili, to mógłbym się trochę stresować.
No, żaby. Tutaj żaby są gorsze od tych normalnych, ponieważ ich udka, nie dość, że nie można wsadzić do garnka, to kiedy zjemy ich udka, znaczy ich mięso, poza tym zatruwają one gracza. No to jest dla mnie strasznie upierdliwe, ale z trzech, z trzech udek, znaczy nóg żaby można zrobić truciznę, a z trucizny, no, można zrobić na przykład, znaczy nie zrobić, tylko można ją odsprzedać takiemu staremu panu, panu, który mieszka na drugiej wyspie. Nie wiem, jak się on nazywa. Ja sobie wygooglamy. Wygooglam. Nie znalazłem żadnego krzemienia, to słabo strasznie. To jest strasznie słabo. Jak nie znajdę, to będę miał trochę przewalone. No, kamień znajduję, a krzemienia już nie. Wspaniale po prostu. No, w końcu krzemień. Jak znajdę kolejny, to będę bardzo szczęśliwy. No, nie ma. Szkoda. Wiecie, co mi się podoba w Hamlet? Jak bardzo, jak po prostu odstaje, do czego przyzwyczaił nas klasyczny Don't Starve, gdzie klasyczny Don't Starve przyzwyczaił nas do tego, że wygląda tak po prostu tak zwyczajnie, jak typowa gra survivalowa, na przykład The Forge, The Last, <laughs> tłumaczenie polskie is Time, Time, Bober. Co ja tu mówię? Bro. Przewalone. Jeśli zobaczycie takie man, jeśli zobaczycie takie robaki, a nie macie jakiegoś dobrego zaopatrzenia, lepiej nie stać przy nich długo, bo one są takimi hamletowymi, dużymi królikami, tylko wystarczy po nich, koło nich trochę stać, nie trzeba mieć przy nich mięsa. O. Kolejne przejście. Super. W ogóle w tym odcinku chciałbym znaleźć dogodne miejsce na bazę i zdobyć takie fajne itemy. No. Zapomniałem, że przecież jestem Wickerbottom i mogę tworzyć... Mogę skipnąć pierwszą maszynę nauki, no po prostu. A, zapomniałem. Trzeba najpierw Nie, lepiej najpierw znaleźć. Lepiej najpierw znaleźć małą jaskinię. Tam wykopać skały. Bo pokażę wam, jak wyglądają takie nijakie jaskinie, które mają tylko jeden pokój. Biedronki są strasznie upierdliwe. A podczas pory mokrej to już w ogóle ich, ich, ich są całe legiony takich biedronek. I nic nie można na to poradzić. Właściwie można wybijać te żelowe kulki, które powstają jeszcze przed tą porą mokrą, ale są one strasznie upierdliwe, jeśli nie macie jakiejś dobrej broni. Jeśli, zaraz, jeśli pojawią wam się w bazie, no to trochę przewalone, o, w końcu. Więc jeśli będziecie mieli w pobliżu takie kwiatki wokół swojej bazy, to lepiej, lepiej je szybko zbierzcie. I właśnie z tych wychodzą te świecące, nie wiem, muchy, świetliki, o. Mm, o. O. Dość dużo odkryliśmy tele-, terenów. Po prostu super. O. Fenki. Polecam wam oswoić te fenki, ponieważ są bardzo fajnym wsparciem podczas walki. Ponieważ właśnie z tych dużych skał, z których wypadają też te relikty w dżungli, mogą właśnie wypaść właśnie takie robaki, które są wliczane jako mięso, a kiedy daje się fęk, właśnie tym fenkom mięso, będą za wami, za wami podążać i pomagać wam w walce. To jest dla mnie bardzo fajne. Proszę, to jest wioska. Wiecie, jak zdobyć szybko po pierwsze pieniądze? Znaczy oinki. Możecie właśnie zbierać te kwiatki i szukać takich starych pań. One sprzedają, one kupują jeden kwiatek za jednego oinka dziennie. No zobaczcie, kiedy dam drugiego kwiatka, to nie. Ona nie chce. Więc trzeba znaleźć kolejną panią.
Właśnie mi się strasznie podoba a ten właśnie klimat Hamlet, że z jednej strony jest taki strasznie dziki, nie do, nie do mieszkania tu, nie do mieszkania, nie do osiedlenia się, a z drugiej mamy tutaj miasto wyjęte żywcem z dziewiętnastego dwudziestego wieku. Jest to super. Wspaniałe. Oinki można zdobywać też za sprzątanie ich wioski z tego yy, nawozu, o, które po sobie zostawiają. I wtedy dostaje się jeden oink. No i super, mamy już dwadzieścia oinków. Właśnie te świnie różni to, że nie przemieniają się podczas pełni w swoje te wilko świniołaki nie przemieniają się, nie przemieniają się podczas... O! Super, mamy czapę górnika. I kiedy znajdziecie czapę górnika w sklepie, będziecie mu i macie przy sobie dwadzieścia oinków, to weźcie ją natychmiast. Przyda się wam do zraszowania do zraszowania świńskich ruin. Bo kiedy drop z nich nie jest jakiś strasznie opłacalny, no bo żeby zdobyć tutaj tulectowy sprzęt, trzeba używać prochu albo mieć szczęścia. Albo mieć szczęście. A poza tym nie ma nawet stuprocentowej szansy, że traficie na tulectowy sprzęt, gdzie dosłownie, gdzie w Shipwreck wystarczy po prostu zabić kwakana, który ma dosłownie tylko tysiąc H P. No i proszę, macie tulectowy sprzęt. Więc raszowanie w Hamlet jest strasznie mało opłacalne. Ale jeśli posiedzicie tu trochę i zabijecie Ancelhaka albo Haralda, możecie zdobyć pelery, pelerynę Vortexa albo Power Armor, który jest najlepszym, najlepszą obron, najlepszym pace, man, <laughs> najlepszym pancerzem w całym, w całym uniwersum Don't Starve. Proszę. Proszę. Zobaczcie. Z takich skał Dostaje się kamień, kamień, krzemień i złoto. A złoto i to jest właśnie świetne, bo złota w Hamlet jest strasznie mało. A złoto jest oczywiście ważne dla innych postaci oprócz Wicker... Nie no, właściwie do Wickerbottom też. Bo ona też musi jakoś zrobić kolejną maszynę nauki. Więc pamiętajcie, kiedy znajdziecie złoto, to musicie wywalić wszystko, co jest, co nie jest wam potrzebne i wziąć to złoto. I proszę. O, o. To są ruiny, ale to nie są takie ruiny jak w dżungli, tylko to są takie nijakie ruiny, w których dosłownie praktycznie to nic nie ma. Chociaż... O! Ta akurat jest bardzo fajna, bo trafiła nam się studnia. Trafiła nam się studnia szczęścia, ja ją tak nazywam, moja autorska nazwa. Polecam się na tłumaczenie w filmach. Tutaj jeśli się da złoto, dostaniemy określoną ilość życia. Możemy dostać nawet dwieście H P. Też w sumie nie wiem, czy aż czy dwieście. O, tutaj będzie trzeba przyjść na pewno, ale to już w kolejnym odcinku. No. Dziękuję widzowie za oglądanie i czekajcie na kolejne odcinki, więc pa pa!